Witaj! W tym poradniku pokażę Ci, jak korzystać z funkcji Porównaj O W U. Na stronie dashboardu możesz kliknąć przycisk Nowe porównanie O W U lub skorzystać z Porównaj O W U w bocznym menu. Podaj nazwę porównania. Wybierz rodzaj ubezpieczenia. Wybierz towarzystwa ubezpieczeniowe. Zatwierdź wybór towarzystw. Wybierz dokumenty O W U. Opcjonalnie możesz dodać generowanie podsumowania porównań i kliknij przycisk Zapisz. W polu tekstowym u dołu strony wpisz pytanie do dokumentów O W U. Po chwili otrzymasz odpowiedź na swoje pytanie dla każdego towarzystwa ubezpieczeniowego i podsumowanie, jeśli je wybrałeś. Z widoku porównania możesz przejść do dokumentu O W U, klikając ikonę dokumentu u góry strony. Po kliknięciu w przycisk Edytuj dokumenty zostanie otworzony panel, w którym możesz dodawać i usuwać dokumenty O W U w porównaniu. Na stronie dashboardu możesz przejść do historii porównań, klikając przycisk Twoje porównania lub skorzystać z Historia porównań w bocznym menu. Możesz również otworzyć ostatnio utworzone porównanie, klikając przycisk Ostatnie porównanie. W widoku Historia porównań możesz przeglądać wszystkie porównania.